Witajcie kochani na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Dzisiaj przychodzę do Was z rozkładem na nów. Nów, który odbędzie się 1 grudnia, czyli w najbliższą niedzielę o godzinie 7:21. W skrócie Wam opowiem, co ten nów nam ciekawego przyniesie. Otóż znak Strzelca powiązany jest z podróżami, filozofią, edukacją i wolnością. Najbliższy nów będzie sprzyjać nowym pomysłom oraz rozwojowi osobistemu. Będzie to również moment idealny na odrzucenie ograniczających wierzeń oraz pracy nad poszerzeniem horyzontów i na planowanie podróży na przyszłość. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was rozkład na nów, w którym zapytam o to, co nowego do Was nadchodzi, jakie niespodzianki mogą do Was nadejść, co ciekawego może Was spotkać i o czym nie wiecie jeszcze. Do tego nowu zapraszam, <laughs> do tego czytania zapraszam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce, moich po prostu tutaj koziorożców jest coraz więcej. Dziękuję Wam za Wasze lajki, za Wasze wyświetlenia, za Wasze komentarze. Po prostu wiedziecie prym na kanale, za co Wam bardzo serdecznie z całego serca dziękuję. Także zachęcam również innych koziorożców, również do subskrypcji, do lajkowania, do wyświetlania, do udostępnień i do tutaj komentowania i Waszych opinii jak najbardziej. Co jeszcze? No i zapraszam też nowych tutaj, tak, słuchaczy, widzów, również do subów, aby właśnie nie zgubić tutaj kanału, aby tutaj być na bieżąco z wszystkimi treściami, które Wam przekazuję, ok? Dziękuję. Dobrze, na początek, drogie koziorożce, zobaczymy sobie, co nowego do Was nadchodzi, jaka energia do Was nadchodzi z tym nowiem w znaku Strzelca. Co nowego i jaka energia nadchodzi do koziorożców w znaku Strzelca. W znaku koziorożca, przepraszam. <laughs> Co nowego dla koziorożców z nowiem w znaku Strzelca? O. Proszę o jedną kartę z informacją. Co nowego nadchodzi dla koziorożców. Co nowego dla koziorożców? Ok. O, drogie koziołki, moje kochane. Tutaj będzie Was prowadzić intuicja. Ok. Czyli wchodzicie w ten nów, to jest z energią silnej intuicji. Dobrze. I jakie niespodzianki mogą tutaj dla Was nadejść? Jakie niespodzianki dla koziorożców wraz z nowiem? Ok, ok. Te karty się do Was znowu po raz kolejny same wyrywają.
Dobrze. Być może ta intuicja będzie Was prowadziła w kierunku wyjaśnienia jakichś spraw związanych z zazdrością. Być może przez to jakby uwolnicie się. Być może też tutaj Wasza kreatywność będzie bardzo, bardzo taka aktywna. Będziecie tworzyć, będziecie działać, będziecie kombinować jakieś nowe pomysły. Okej. Ale czegoś jest Was za dużo, jesteście po prostu pełni, tak jakbyście byli objedzeni po takim sytym obiedzie, tak? Być może to Was przytłacza, być może jest Was za dużo myśli, za dużo jakichś właśnie tutaj, za dużo analizowania, zbyt dużo jakichś pomysłów, na które nie wiecie, na które się zdecydować. Być może to Was troszeczkę jakby przytłacza. Też możecie być czymś zawstydzeni, być może wstydzicie się tego, że jakby jesteście z jakiegoś powodu czymś wyczerpani, być może emocjonalnie, być może fizycznie. Okej, dobra. Zobaczymy sobie dalej, co jeszcze nam karty pokażą dla Was. Co ciekawego do Was tutaj zmierza. Nie, co ciekawego Was może spotkać, drogie koziorożce. Co ciekawego może spotkać koziorożce. Okej, tu będzie akurat tyle kart. Dobrze, drogie koziołki. O, tu jeszcze jedna karta się schowała. Okej. Dobrze. Więc tak, w pytaniu o to, co ciekawego Was może spotkać, te karty odpowiadają mi, że być może poddajecie się czemuś lub poddajecie się jakimś nowym wyzwaniom, jakiejś kreatywności. Być może poddajecie się również medytacji, która przyniesie Wam ukojenie, która Was uzdrowi, która jakby tutaj przyniesie Wam transformację, taką wewnętrzną transformację duszy, ukoi być może wasze ciało, być może z jakiejś tej dolegliwości, tak? Być może tutaj może Wam przynieść ukojenie podczas tej medytacji piosenka, jakieś takie fajne, relaksacyjne właśnie muzyczki też tutaj bardzo, bardzo fajnie sprzyjają. Być może podczas tej medytacji odnajdziecie w sobie jakąś wewnętrzną mądrość, która poprowadzi Was do odrodzenia i dzięki temu uzyskacie taką wdzięczność, taki spokój wewnętrzny, taką regenerację.
Ok, taka tu mi się historia pokazała. Lub jeszcze druga wersja. Być może poddajecie się jakiejś, puszczacie coś wolno, puszczacie na przykład wolno zazdrość, ok. Poczujecie się bardziej uwolnieni, uwolnione poprzez właśnie medytację. Być może właśnie wasza kreatywność da wam uzdrowienie, czyli jakby wrócicie do swojej takiej mocy poprzez właśnie tutaj generowanie nowych pomysłów, nowych wizji twórczych, czegoś takiego, tak? Co tutaj jeszcze? Być może jest jakby w was za dużo, tak jakbyście byli jakby czymś przebodźcowani, na przykład, nie wiem, internet, telewizja, radio, cokolwiek, tak? Co tutaj jeszcze? Być może jesteście przytłoczeni właśnie brakiem mądrości, ale ta mądrość właśnie podczas medytacji tutaj do Was przychodzi, ok? Co tutaj jeszcze? Po jakimś etapie wstydu lub zawstydzeniu przez kogoś lub przez coś lub przez jakiś wasz wewnętrzny wstyd, odradzacie się, być może musieliście coś tutaj jakby przerobić, coś przetransformować, zmienić jakby kierunek percepcji i tutaj właśnie też przez to przestajecie się wstydzić jakby tego, że wy się transformujecie, że wy się odradzacie, przestajecie się jakby wstydzić tego, że wasza mądrość jakby podąża w innym kierunku niż jakby w kierunku, niż jakby inni ludzie by tego oczekiwali od was na przykład, ok. Jesteście też czymś wyczerpani, być może jakby być może tutaj jakby jesteście wyczerpani jakby brakiem wdzięczności od innych ludzi lub jakby nadmiernym okazywaniem wdzięczności przez was innym ludziom, bo to jest po prostu jakby gdzieś wymagane od was. Na takiej zasadzie, ok? Dobra. To teraz sobie jeszcze sprawdzimy. Także tutaj macie, koziołki, dwie historie, która z kim rezonuje. Bardzo proszę o wasze komentarze i opinie. Dobra. Co tutaj jeszcze? O czym koziorożce nie wiedzą? O czym koziorożce nie wiedzą? Proszę o informację. Dobra, co jeszcze? O czym koziorożce tutaj jeszcze nie wiedzą? O, to mi się jakaś jedna odwróciła. Okej.
Drogie koziorożce, być może nie wiecie jeszcze, że ktoś za Wami tęskni, że ktoś o Was myśli, ktoś, kto być może dawał Wam lub da Wam w przyszłości poczucie bezpieczeństwa, komfort wewnętrzny, stabilizację. Być może będą tutaj do wyjaśnienia, do załatwienia jakieś kwestie sprawne lub jakieś kłótnie i spory. Tutaj mogą też powstać, to jeszcze jakby jest przed Wami ukryte, o tym jeszcze nie wiecie. Być może te kwestie tutaj sporne wyjdą właśnie przez te właśnie kwestie prawne. Ok. Ktoś być może do Was pisał wiadomość, która do Was nie dotarła, ponieważ jakby została przez kogoś wykasowana. Być może ktoś, kto właśnie za Wami tęskni, kto o Was myśli, kto dawał poczucie bezpieczeństwa i komfortu lub kto da Wam poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Jest to, no, mocno odczuwam jakby energię tego, że tu kogoś znacie, tak? To być może tutaj chciał w jakiś sposób się z Wami tutaj skomunikować. Co tutaj jeszcze? Komuś brakowało być może odwagi, być może to Wam brakowało odwagi, być może tutaj jesteście czymś jakby wyczerpani, czyli tu jakby powraca ta energia, tak? Siła, wyczerpanie. Okej, co tutaj jeszcze? Może tutaj chodzić o jakąś kobietę lub to Wy macie w sobie taką boską kobiecość, tak? Która przyciąga, która jest takim jakby światłem dla innych ludzi, która też jakby pociąga innych ludzi w Waszym kierunku. O, macie takie przyciąganie, ok? Ale tutaj też jeszcze ktoś może mieć złamane serce przez jakąś tej relację, coś tu jeszcze nie zostało być może uzdrowione lub jeszcze nie jest, lub być może macie sytuację, że na przykład macie jakiś kontakt, jakiś tutaj relację być może już na gruncie przyjacielskim, koleżeńskim, być może z jakimś eksem lub jakąś eksową, <laughs> tak, czyli z byłym lub byłą partnerką. I ktoś na przykład twierdzi, że okej, już mu przeszło, już jest wszystko okej, już może to z Wami normalnie rozmawiać i już tutaj jakby wszystko gra, no to ten ktoś po prostu kłamie, tak? Ponieważ nadal ktoś ma złamane serce. Może to być osoba, z którą kiedyś wy byliście w relacji, w związku, lub to będziecie właśnie wy, to będzie tutaj właśnie też wasza energia, ok? Dobrze, no to na tyle, jeżeli chodzi o ten przekaz na nów w Strzelcu. Jeżeli w tle słyszycie mojego pijącego wodę psa, najmocniej przepraszam. No akurat teraz no, jest spragniona, więc musi się napić. <laughs> Dobrze. Drogie koziorożce, ja za to czytanko Wam dziękuję. Jeżeli tutaj cokolwiek z kimkolwiek rezonowało, proszę o Wasze opinie, Wasze komentarze. I pamiętajcie, żeby polegać tutaj na swojej intuicji, ok? Ona Was tutaj zawsze poprowadzi i nigdy jakby Was tutaj nie zgubi w Waszych dążeniach, w Waszych działaniach, w Waszych decyzjach i tak dalej. Ok, również ponownie dziękuję za suby, dziękuję za lajki, dziękuję za wyświetlenia, za komentarze. Również zachęcam i zapraszam nowych słuchaczy, nowych widzów do lajkowania, do subskrybowania, aby kanału nie zgubić, aby nie zgubić treści, które tu się będą dla Was nowe pojawiały. Na dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!